Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale chciałbym zapowiedzieć serię filmów dotyczących Renault Can Clip, a więc oryginalnej serwisówki, która jest e, wykorzystywana podczas pracy w autoryzowanych serwisach Renault oraz Dacia. Jest to sprzęt, który umożliwia mechanikom diagnozowanie mm, samochodów tych marek. Mam przyjemność pracy na tym testerze od blisko sześciu lat. W tym czasie udało mi się zebrać dosyć pokaźne doświadczenie związane z użytkowania tej maszyny i chciałbym się z Wami podzielić wnioskami, które z tego wynikają. Na pewno opowiem wiele na temat zakupu tego sprzętu, jego awaryjności, cen, sposobu diagnozowania. Pokażę również na konkretnych przykładach, w jaki sposób można ten, ten tester wykorzystać, jak bardzo ułatwia on diagnozowanie tej francuskiej marki. Co więcej, jeśli macie pomysły na filmy związane z tą tematyką, piszcie w komentarzach. Postaram się to uwzględnić podczas nagrywania materiałów do tej serii. Zachęcam również do sprawdzania historii serwisowej samochodów ty, tych marek przed zakupem oraz ewentualnej historii wypadkowej bądź historii przebiegu ze stacji diagnostycznej. Jeżeli bylibyście zainteresowani taką y, usługą bądź chcecie uzyskać wiedzę w tym zakresie, to piszcie na j kropka tomczak dwadzieścia jeden małpa gmail kropka com. A jeśli chcielibyście mm, dowiedzieć się coś więcej na temat y, serwisówki y, dla samochodów Renault oraz Dacia, bylibyście zainteresowani jej zakupem bądź wypożyczeniem, to możecie również pi- pisać na wymienionego wcześniej maila lub tradycyjnie możecie zostawić dane kontaktowe w komentarzu pod tym filmem. Postaram się z Wami w miarę krótkim czasie skontaktować. Dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania filmów na tym kanale. Na pewno będzie to miało <laughs> pozytywny wpływ na tempo mojej pracy związanej z rozwojem mojego kanału. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.